Na wschodzie, której blasku dotychczas nikt nie widział, bo ponoć właśnie w ludzkim rodzie dziecina boska na świat przybyła. Zastępy aniołów wstąpiły z nieba, głosząc wszem wkoło nowinę słodką. Pasterze od trzód swych bieżą do żłoba, królowie idą, by złożyć pokłon.
W taką noc i droga jest łatwa.
W taką noc i sił nie brakuje.
W taką noc nie można czekać.
W taką noc serce bije mocniej.
Patrzcie, idą mędrcy, dary niosą, mirrę, kadzidło i złoto.
A my co? Sera kawałek i skórę baranią?
A przede wszystkim serca czyste, aby miłość przyjąć i nieść ją dalej.
Miłość niesie.
Bo nie ma dobrego świata bez miłości.
Miłość wszystko wyjaśnia, miłość wszystko naprawia, miłość leczy, miłość boskiej mądrości.
Bez tej miłości, która służy, wybacza, ale nie zapomina i zawsze gotowa jest do wspaniałomyślnego dawania, bez miłości drugiego człowieka nie ma dobrego świata.
Cóż to za ludzie? Wszędzie drzwi zamknięte. Czego się boją? Czy nigdzie nie znajdziemy schronienia?
Tak, ludzie teraz nieufni, obcych się boją.
Jeśli drzwi nie otworzą, to jakże ich przekonamy, by serca otworzyli?
Józefie, ufaj boskiej mądrości, inaczej świat nie przeżyłby ani jednego dnia. Świat żyje, my żyjemy, nasza dziecina ma już komu miłość wlać w serca, skoro tylko na świat przyjdzie.
Spójrz, stajenka. Tam się zatrzymamy. Zwierzątka chuchają. Ciepło rozchodzi się stamtąd.
Chodźmy.
Gwiazda stanęła, tam szopę widać.
I jasność taka bije.
Tak mówili prorocy, ona gwiazda miejsce wskaże, idą królowie, pewnie też pokłon złożą. To musi być tutaj.
Witajcie zacni mędrcy, a i wy pastuszkowie. Biednie u nas i skromnie, ale szczęście niebywałe. Dziecina nam się narodziła.
Dary niesiemy, choć królewskie, to jakże niegodne nowonarodzonego.
A pragniemy więcej uzyskać.
Dla nas i dla świata.
Do naszych serc, do wszystkich serc usilony. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.
A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności.
Miłość wszystko mi wyjaśniła.
Miłość wszystko rozwiązała.
Więc uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek bym przebywała.
A że się stałem równiną dla cichego, otwartą przepływu, w którym nie ma nic z fali huczącej, nie opartej o tęczowe pnie, lecz wiernej z fali kojącej, która światło w głębinach odkrywa i tą światłością po liściach nieuzbrojionych tchnie.
Więc w tej ciszy ukryty ja, liść, nie lękam się już o żaden z upadających dni, gdy wiem, że wszystkie upadną.
A jednak dzieje ukazują piękno wolności, mimo wszystko piękno. Wiem, że to człowiek człowiekowi zgotował taki żywot, że tak będzie na wieki. Ale to właśnie wolność pozwala kochać. Jesteś wolny, by miłować.
On stworzył nagie i przejrzyste, prawdziwe, dobre i piękne. Wszak omnia nuda et aperta sunt ante oculis eius. Wszystko jest odkryte i odsłonięte przed Jego oczami. Trudno to pojąć bez Niego, bez Boga. O tak, trudno. Należy więc przyjąć Boga. Nie ma takich racji, przesłanek czy argumentów, aby Boga postawić na marginesie swojego żywota. Ecce sacerdos magnus, ecce agnus Dei, gloria in excelsis Deo.
Dziękujemy serdecznie pani profesor w klasie pierwszej TG, ale zanim się rozejdziemy, jeszcze poproszę pana profesora Andrzeja Bludę i pana dyrektora o wręczenie dyplomów i upominków, ponieważ odbyła się eliminacja do Olimpiady Geodezyjnej, Kartograficznej, etap szkolny. Także zapraszam jeszcze pana dyrektora.